Jesteśmy z powrotem.
No jasne.
Continue story, bitch.
Oh yeah.
Yeah.
No.
You know.
No.
Yeah.
I?
A jaka teraz nas misja czeka, Ober? Powiedz głośno.
Nie wiem.
<laughs> Ober i jego przygotowanie do zagrajmy. Tak, teraz będzie chyba misja o tych piratach właśnie z całego świata.
Jak dla mnie to jest na ślepo.
No, dla Obera to jest na ślepo, dla mnie nie, bo już przechodziłem, ale dla Oberka to jest na ślepo. Czyż nie, Oberze?
Czyż nie, czyż nie.
Obrze? Czyż nie?
Czyż nie.
Czyż nie?
Czyż nie.
Czyż nie, czy nie, czyż nie?
Przestań.
A. Param, param, pam, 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 pam.
Cicho.
Ty się zacząłeś pierwszy odzywać. Musimy im jakoś to umilić, zaśpiewajmy to. Bój się, bój się, bo dopadnę cię, bo dopadnę cię, gdy kanapkę swą zjem, bój się.
Bój się, bo dopadnę cię, bo dopadnę cię, gdy kanapkę swą zjem, bój się.
Dobra, to jest właśnie... <laughs> To są dwa statki. O, siema bitch, siema laseczko.
Oh yeah.
No widzisz, jak ją poderwałem?
Siema.
Jestem Sao Fang i podrywam laski. A tu są moje dwie dupy. O, jaki ma... Co ona ma na głowie?
Turban.
Turban, turban, turban.
Turban, turban. Cicho.
Yeah.
Różowy statek.
Jaki różowy?
Nie wiem.
Czerwony. Czerwień ober. A, Jack Sparrow ma fajne wdzianko. <clears throat> Co to jest?
Holender.
Latający.
No nie.
O, tak. Trzy statki, yeah, widziałeś kiedyś coś takiego?
Je, co za bitwa morska.
O, yeah, będzie fajnie.
O tak.
Będą trzy statki, ober.
Super.
O. Will Turner, gdzie ty biegasz? On biegnie do Davy'ego Jonesa.
W wodzie.
Sao Fang, dzień dobry. O Boże, co się dzieje? Oj, zabili Sao Fanga. Nie, to nie, chyba nie. Tak, zabili Sao Fanga, niestety. To już...
A ja to inaczej zapamiętałem z tego, co ja ten...
No ja też troszeczkę. Zabili go w walce, nie? Ale Sao Fang już nie żyje.
A poza tym to, co ja ci mówiłem w szkole, to inaczej też go zabili.
No. No i bardzo dobrze. Będzie fajniejsze. Bo też planujemy inne.
No i kiedy...
Zagrajmy, moi państwo. Je, fu, co ona ma na głowie? Jakaś brzydka. Porwali ją. Te gnoje ją porwały. Zobacz.
Idzie.
A to jest ten. Jeruniczku.
Je.
Kim ja jestem?
A kim ja jestem? Ja jestem strażnikiem jakimś.
To nie lepiej, żebyś ty był... Ja jestem strażnikiem, to możemy się zamienić?
Ja jestem tym niebieskim.
Ja mogę być niemieckim? A ty będziesz miał tą strzelbę taką fajną, zobacz.
No dobra, dobra.
Dobra? To dawaj, zamień się w tamtego, ja się w tego. Proszę bardzo.
Co za zamiana, kurde.
Yeah!
Je!
Czekaj, Ober.
Jestem Murtoniem.
Znowu jesteśmy na latającym Holendrze, czyli ta sama mapka.
Podaj.
Czy w tym...
Mulor
Mulroy i...
i James Norrington.
Ale ten drugi.
Tego nie znam, bo ty nim jesteś.
A, tego nie znam, no to ja nie wiem.
Nie.
Nie, ja jestem Jamesem Norringtonem.
No to ja nim jestem.
No a jak się wabisz?
Jak się bawię?
Nienawidzę tego komputera, oczywiście znowu się wywalił do pulpitu. <laughs> Dobra, Ober, chodź idziemy.
Jak ja mam na imię?
Chodź idziemy, co? Nie wiem, jak masz na imię.
Jak ja się nazywam?
Zamień się w tego czarnego, Mulroya. I teraz z powrotem. Murdoch, Murdoch, ale masz głupie imię.
Murtok. Jestem Murtokiem. Nieprawda.
Głupie. A ja jestem James Norrington. Zobacz, jak to brzmi. To jest ten, co tańczył ze świniami.
James Jones.
<laughs> Nie James Jones.
James Bond.
James Jones?
Ober, strzel w to, chodź no tu, pomóż.
Bój się, bój się.
Bo dopadnę cię.
Bo dopadnę cię.
Gdy kanapkę swą zjem.
Wiem.
Bój się. <laughs> No strzel tam.
Się.
Przytrzymaj. Nie tak.
Ej, nie tak.
Strzał przytrzymaj i tam. Do góry. Na to taki, na ten dziwnik. Jeszcze, jeszcze. O, dobra, puść.
Idę nacelowałem, a ja muszę być jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
No, puść. No, dobrze, dobra jest, Ober. Ober!
O, jest.
No, o, pięknie, Ober. Dobra, teraz do góry. Nie! Zamieniłem się.
Aha.
Do góry? Idziemy do góry.
O kurde, ale kasy zebrałem.
Zebrałeś w cholerę kaski.
Zebrałem.
Jestem Jamesem Norringtonem. A James Norrington niestety zobaczycie, co się z nim stanie.
Spadnie w przepaść.
Nie. Ty widziałeś coś?
Na główkę.
Tam się podnosiło, coś widziałeś?
Gdzie?
To się jakby podnosiło.
No bo ja to pewnie...
Na te łańcuchy musimy we dwójkę wskoczyć. Aha.
A widzisz, jaki jestem mądry.
I ty?
No i kto to wymyślił?
<laughs> Z tym bym polemizował, Oberku.
I co?
A, nie wyjdę stąd. Dobra, Ober, chodź szybko. Tam musimy chyba wskoczyć.
A i ja to. A ja byłem pierwszy.
Hopsasa. No byłeś pierwszy.
Joki.
Rozwalaj to, rozwalaj to, dobra? Musimy to rozwalać. Już 2 na 5, fajnie.
Armaty.
Idź po tamto, musimy niszczyć.
Ale ja chcę.
Za to jest puszka, Ober. Dobrze, niszcz, ale za to jest puszka, więc... Czekaj, Ober.
Ty, ile mamy kul?
Stop, czekaj, Ober, stój. Stój, Ober! Dobra, jesteśmy już z powrotem.
Ha, ha, ha.
Żeby lagi odeszły, to tak ja właśnie robię. Ober, chyba musimy zejść niżej.
Nie musimy.
Musimy.
Dobra.
Niżej zejdź. Ja nie mogę zejść, nie mogę, nie? No idź, Ober, niżej.
No czemu mnie spychasz?
Żebyś zeszedł niżej, synku.
Ja może nie chcę i co? A ty mnie spychasz.
<laughs> Spycham cię, bo lubię. Lubię.
Ja cię zaraz spychnę.
Nie będziesz mnie spychał.
Spychnę cię zaraz.
Mam pierwszy pochodnie i idę strzelać.
Daj mi. Ej, daj mi resztę.
No to idź po następną, idź po następną.
Gdzie ona jest?
No tam masz gdzieś. Idź po następną, Ober.
Gdzie? To jest pochodnia.
Idź po pochodnie, sznel. Ja będę strzelał tam.
To nie jest pochodnia. Co mnie oszukujesz?
Z pochodnia. Szybko, Ober.
No gdzie jest pochodnia?
Patrz! Je, ja mogę strzelać.
Ale ja też chcę strzelać.
Nie będziesz strzelał. Nie będziesz.
Gdzie są pochodnie?
Nie wiem, ja se zebrałem.
No gdzie jest pochodnia?
Jeszcze tu można dużo hajsu zarobić, wiesz?
No to daj mi pochodnie.
Nie, nie mogę ci dać, nie można rzucać pochodniami. Kurde, nie umiem w to trafić.
Ale już należy.
Co?
Ciastko.
<laughs> Ciastko, Ober, nie wyrażaj się tak do mnie. Ja ci tu grzecznie mówię o czekoladzie. A właśnie, czekoladę. Chcesz czekoladę?
A jaką?
Mleczną. Jest tu mleczna? Nie jest mleczna.
No dawaj.
Czekaj, zaraz ci dam.
Dawaj, poczekaj.
Zaraz ci dam.
Poczekaj.
Czekaj, czekaj.
Czekaj. Daj mi czekoladę.
Na razie musimy grać.
Czekolada!
Dobra, dam ci zaraz.
No gdzie ja mam pochodnie? Kurde, szukam.
Nie wiem, Ober. Zniszcz te takie muszelki. Ja zaraz to załatwię.
Tam jest muszelka.
Wiem, że jestem muszelka. I'm a sexy muszla. Shell to jest chyba muszelka, nie? I'm a sexy shell.
Oh yeah.
Jestem seksowną muszelką i koniec.
Nie.
Tak. Nie masz prawa decydować, czy jestem seksowną muszelką, czy nie. A, Ober, ja będę grał i ja będę...
Ale nie mam tej pochodni.
No bo jest tylko jedno, przepraszam, Ober, ale nie można.
No daj mi. Ale no jest... No to się zamień.
Jak mam się zamienić?
Ja chciałem strzelać, weź przestań.
Oj tam, oj tam.
No to i tam.
Co i tam?
Idź stąd.
Nie płacz, Ober. Dostaniesz czekoladę, co?
Dobra.
No <laughs> i z Oberem się dogadać, widzicie jak prosto. O, jaki jestem koksik.
Jeszcze nie zbiłeś wszystkiego, mogę cię zabić. O, jeszcze jeden.
No i zabiłem.
A. No.
Weź puszkę.
Wziąłem.
Ile mam hajsu? O, już prawie pół. Nie strzelaj, Ober.
Aha, strzeliłem w ciebie.
Masz, masz pochodnie, masz, proszę.
A ja sobie układam.
Proszę, masz pochodnie, leży.
Pyk.
Bo dopadnę cię.
Bo dopadnę cię, gdy kanapkę swą zjem, bój się.
Kanapkę swą zjem, bój się. Chodź, Ober. Musimy... Weź tą pochodnię z powrotem.
Ośmiornico.
Szybko, weź tą pochodnię.
No dobra.
Ale sznel.
Sam jesteś sznel.
A wiesz, co to znaczy sznel?
Nie mam pojęcia.
No właśnie, sznela to jest szybko, szybciej, a sznel to jest szybko. To ja biorę pochodnię. No, chodź szybko.
Haha.
Nie krzycz na mnie. Chodź tutaj, podejdź pod to.
Nie.
Kurwa, podejdź pod to, no.
Hahaha.
Podejdź, podejdź.
No.
Je, takich jeden na trzy. I tam jest jeszcze jedno, zobacz. Idź tam, idź tam. Tam. No szybko. Sznel.
Bój się, bój się.
Bo dopadnę cię.
Bo dopadnę cię.
Gdy kanapkę swą zjem, bój się.
Bój się.
Dobra, chodź tędy. Tutaj proszę. Światełko proszę.
Aha, nie dostaniesz.
No dawaj, Ober.
Nie.
Dawaj, będziemy to godzinę nagrywać.
Fuck.
A materiału nie starczy, bo nie nagramy całego. Aj, dostałeś, dostałeś, dostałeś. Je, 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 je. Bój się. Weź to. Moje. Aha. To trzeba popchać? Chyba. Nie, Ober.
Bój się, bój się.
Ja pcham, dobra, a ty to mi przekręcasz, dobra?
Ej, pochodnie chyba opuściłem.
No idź tam, idź pochodnie, bo ja muszę tamto, no.
A nie, dobra.
Dobrze.
Kasa jest moja.
Your kasa.
No i co teraz?
Your money, bitch.
Co mam z tym zrobić?
Nie wiem. Zabijaj tych gości. No idź, przekręć to jeszcze raz.
Co?
No przekręć.
Aha.
No, teraz mogę dopiero, właśnie.
Bój się, bój się, bo dopadnę cię, bo dopadnę cię, gdy kanapkę swą zjem, bój się.
Jeszcze raz przekręć. Bo dopadnę cię, gdy kanapkę swą zjem, bój się. Musimy to zaśpiewać, wiesz komu.
Nie mam pojęcia.
Mam ci powiedzieć na wizji? Jesteś tego pewny?
To dawaj szybkiego kata.
Nie no. Dobra, jest. Wepchłem to. Dawaj tu miecza.
No to mi powiedz mi bardzo po cichu.
Wepchnij tu miecz. Wepchnij tu miecz.
No nie mogę, bo mam pochodnie.
Wyrzuć ją.
Już?
Tak.
Na pewno? Dobra, za późno.
Tak. Masz miecz? Nie masz miecza.
Wyrzuciłem. Nie mam.
A ten drugi ma?
A nie ma.
Nie ma. To o co chodzi? No weź to mi. Wepchnij to.
Muszę być Norringtonem.
Ja jestem Norringtonem. Wpychaj to!
No nie mam miecza.
Jak to? To co mamy zrobić? Tu jest miecz, weź podnieś.
Bój się, bój się.
Dobra, bo jak będziemy co to chwilę śpiewać, to nas ludzie nie przestaną lubić. Musimy coś wymyślić nowego. No.
To ty umiesz wymyślać.
Piosenki? No ja kiedyś wymyślałem, kiedyś pisałem piosenki w ogóle dla Filu.
No.
Dla Fil pisałem.
Byliśmy kiedyś w trzeciej klasie na tym, jak to się nazywa, Zielona Szkoła.
No Ober, a Zielona Szkoła, no.
Jeszcze Bartosza tak dobrze nie znałem, nie?
No nie znaliśmy się, bo my się poznaliśmy w pierwszej gimnazjum, nie?
No właśnie, nie? Dopiero pierwszy rok.
No, teraz drugi rok się znamy. I co? No, dokończ, Ober.
I z tego co pamiętam, Słyszałem bardzo dużo, bardzo krótkich, <laughs> ale bardzo zabawnych i piosenek.
Oj tam, oj tam, no tak, bo wtedy właśnie jeszcze byliśmy z Michałem na tym obozie w jednym pokoju i wymyślaliśmy piosenki i właśnie ludzie się z tego śmiali, a my...
On był w klasie pierwszej, znaczy trzeciej C, a ja byłem w klasie trzeciej B.
Trzeciej. No właśnie, a teraz jesteśmy w klasie drugiej D. Yo, jesteśmy w drugiej gimnazjum.
Mam 5 na 4, znaczy 4 na 5.
Cztery, no to jeszcze jedno musimy, Ober, musisz się postarać.
No dobra, ale gdzie to jest?
Nie wiem, jakbym wiedział, to bym ci podpowiedział.
Ej, no ty zabiłeś mnie i za karę dostałem.
Nie ja! Nie ja! Nie!
To ty byłeś.
Nie! Podnieś pochodnia, pochodnia, pochodnia.
To ty byłeś.
Ja!
Ty byłeś.
Nie dotykaj mnie!
Zabiję cię teraz.
Nie zabijaj mnie.
Zabiję cię.
Tutaj ma... Weź pochodnię, bo trzeba podpalić.
To ty weź, bo ja stracę mieczyk.
No dobra. No tak, bo ty masz miecz, no.
Ja muszę znaleźć tą muszelkę teraz.
Okej, to idź poszukaj na górze, na samej górze poszukaj, dobra? Bo nam jedną na... Znaczy nie wiem ile na ile, ale...
4 na 5 mam.
Kurde, gdzie jest ta pochodnia? Muszę się...
Tutaj jest. Gdzie ja jestem?
Nie, czekaj, bo tu gdzieś też... Tak?
O, tutaj jest.
Nie, tu jest, u mnie też jest. Idź po muszelkę. A ja tutaj się zajmę głównym fabułą. <gasps> Ober, uwalniamy twojego ulubionego tatuażystę.
Sumo.
Tak, bo głównym celem właśnie tej misji jest uwolnić tych gości. I to już właśnie wykonaliśmy.
Sumo. No ja chcę muszelkę.
Oje, oj, no przepraszam, no nie wiedziałem, że to będzie.
No i gdzie? No jaki gość.
James Norrington podrywa tą babcię. <gasps> Bill Turner, nie. Tak, Bill? Bill.
Rzemyk.
Rzemyk, on się tak nazywał, skąd wiedziałeś?
No bo grałem w to, co ci mówiłem w szkole i dlatego i tam piszę.
A dzisiaj grałeś?
Nie, kiedyś tam.
A, Rzemyk, no właśnie, on się nazywał Rzemyk, to była właśnie jego przezwisko. Bill Turner Rzemyk, chyba. Albo, no tak. Ober, kim teraz chcesz być? Jesteś babcią!
Ja teraz jestem babką.
Bij się, bij, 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 bij!
Jestem babką.
Jesteś babką, you are babka.
Babką. No ale muszę znaleźć tę muszelkę.
Dobra, chodź, idziemy.
Muszelka.
Nie pierdol muszelkę, idziemy.
Muszelka.
Idziemy, chodź.
Muszelka.
Ja nie chcę być nim. Mogę się zamienić?
Nie.
Mogę. To ja wolę być...
Nie.
A dobra, zostaję Norringtonem.
Nie. A ja mogę być kim?
Nikim. Ty możesz być tylko nikim.
Norrington, Pai Huang i Trupira.
<laughs> Chodź, Edziu. Edziu, biją!
Ej, biją mnie, zabili mnie.
O.
Jakiś mi.
Musimy stąd chyba uciekać. Do góry? Dobrze mówię? Czy źle mówię? Jak myślisz, Ober?
O.
Je, biją, biją, Ober, biją! Ober! Będę z nimi walczył, dopóki moje życie nie spadnie.
Dopóki, dopóty, coś tam.
Dopóty dzban się nie przeleje.
No właśnie.
Ober, chodź, bo mamy tu kungfiarza, kung fu.
Where?
No tutaj, ja się zmieniam w twojego tatuażystę. Jo, ale nim się fajnie gra. Jakie masadło. Chodź, kobieto.
Prawie tak jak nasz kolega, nie będę mówił po nazwisku, bo nie jestem pewien, czy on się na to zgodzi.
<laughs> No, na pewno się nie zgodzi.
No właśnie.
Także lepiej...
Ale on jest spoko.
Ale on jest okej.
Także spoko jest.
No chyba wszyscy wiemy, o kim my mówimy.
<laughs>
<laughs> Dobra, trzeba iść po pochodnię, Ober. Tu jest pochodnia. Idź po tam, tam niżej jest jeszcze pochodnia. Ja tu podjaram wszystko.
Nawet nie próbuj się jarać beze mnie.
No dobra, jeszcze możesz jarać ty.
No ale nie rób nic, bo ja chcę.
Nie, nie robię, no. Zamieniam się w tego gościa. Warringtona.
O, ja tutaj nawet mam.
Norringtona, no. Ma, bier pochodnie, idziemy.
Chodź, obrze. Jezus, jaki głupi ekran, nie?
No.
Czekaj, czemu jest przedzielony?
No bo jesteśmy za daleko.
Dobra, jest już okej. Głupie to z tym przedzieleniem. W Star Warsach tak nie było, w Star Warsach.
W Star Warsach jak się oddzieliłeś za bardzo, to cię zabijało.
No. Nie, to ci nie mogłeś iść po prostu dalej, to fajniejsze.
Nie zabijało cię.
Moim zdaniem to było lepsze, no klikaj tam.
Jak za kilka sekund nie wróciłeś, to cię zabijało.
No może.
Chyba że nie pamiętam.
<gasps> Je, bili cię, widziałeś?
Jebili mnie. Mam dwa serduszka.
Dobra, chodź, idziemy. Tu jest ciężki moment w sumie.
Ja cię. A czekolada?
<gasps> Dam ci teraz, jak będzie kat. No, to jest ciężki moment, nie fajnie, nie lubię.
Ja!
Oje, Bill Turner.
Żemy.
Rzemyk z gównem na mordzie.
Żemy. Fuj.
Łe. Zobacz, co on zrobi. Nie, nie, tylko nie to.
A, porwał cię.
O Boże, złapał mnie za dupę. Nie, Rzemyk, dlaczego to zrobiłeś? Boże, moja pupa.
Billy Turner.
Uciekajcie, moja pupa jest już skończona. Bill Turner, drań. Dobra, Ober, kim ja jestem? Kim jestem?
Dobra, a kim ja jestem?
Jestem tym...
Ja jestem babką.
Okej.
Ej, spadłem.
A ja nie. Chodź, musisz uważać, bo jak spadniesz, to teraz zginiesz.
A ja też.
Ober, tu musisz ty podskoczyć, chodź.
Nie zginę.
Musisz tu podskoczyć, bo jesteś babcią, no.
Gdzie?
No tu i tam, no. Tak.
Przesuń się, grubasie.
Głupie, grube dziecko, no wskakuj, dobra.
No to za grube dziecko.
Dobra, wskakuj. Dwa razy. No, co za debil gruby.
No bo ten, no bo mnie, no widzisz jaki gruby.
Przeskocz mnie, no. Jego też przeskocz. No.
To za gruby debil.
Zamienię się w niego. Ty gówniarzu, wypchnę ich.
Aha.
No szybko, Ober!
<laughs> Poczekaj, poczekaj, stój.
Ober, szybko! Ober!
<laughs> No i...
Nie, Ober!
A, spadłem, <laughs> dobrze mu tak.
A, dobra, spadł, dobra, dobra. Gra zespołowa, dobra, no.
Ojej.
Okej, dzięki. Ciu, wow, w ostatnim momencie się złapałem. To jest trudny moment, trzeba tak, patrz, tak?
Pa.
Nie, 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 Ober. Tu ty możesz, ja nie mogę. Kuźwa! Nie śmiej się ze mnie.
Ahaha. Ale jestem dobry. Takie rzeczy.
Fucking shit. Ty, zobacz, ale jazda. Dobra, obrze.
Wow. Wow.
Mam Ober.
Spadnęłem.
Spadnęłeś. Ober, łódka!
Łódka.
Wskakuj na nią!
A!
A!
Wow, widziałeś jaki freestyle.
Freestyla. Ober, strzelam. No, patrz, Ober. Doszło, okej. Na ten łańcuch.
Poczekaj, bo teraz nie ma skilla.
Co, nie masz?
Skilla nie ma.
<laughs> Ober nie ma skilla. Yeah, Ober, Ober! Spadło, myślałem, że spadło. No chodź, Ober.
Chyba mi skill powrócił. Oje, jestem jak Spider-Man.
Ober, czemu ty głupie dziecko mnie chce się przepuścić? Ober, zabij go! Dobra, dostał, czekaj.
Spadł.
Spadł. Skocz, nie!
Ej, co zrobiłeś?
Nie skacz jeszcze, Ober.
Ja ich tu powybijam.
Wybijaj ich. Ober, na linkę. 3, 4, dobra? 3, 4. Kurcz, nie! Nie, nie, spróbuj.
Czyjo to?
Idź po to.
O!
Szybko! Weź puszkę, dobra?
Jest!
Jedziemy, szybko! Ale to fajnie wygląda. Czemu ja spadłem? A czy to jest coś śmiesznego? W tym, że ja spadłem? I znowu spadłem? I jeszcze mam lagi? Stop. Dobra.
Dobra.
No ale patrz, to jest chamskie jakieś, porąbane to gówno.
Ej, ja też spadłem. No to chodź tu.
Pierdolone, czekaj. Jezus, jak ja się szybko denerwuję na starość.
Je.
Dobra, jestem.
Okej.
Yeah.
Yeah, bitch, yeah. Tam jest ta ostatnia muszelka, zabij ją.
Szybko!
Ober!
Nie dosięgam.
Nie! Dobrze, mamy puszkę, 3 puszki, ale jazda.
Yeah! 3 i je!
Ja się zamienię w sumasie.
Kurde, mamy skilla.
Sumasa. Dobra, ja już odpływam.
Musisz to pociągnąć.
Mhm.
Nie.
Ciągnę, bo jestem sumo. Więc ciągnę. Ciągniemy.
I wybuchłeś.
Nie wybuchłem.
To nie.
Dobrze, jest super. Płyniemy. Refuj bukszpryt, oberze. O nie! Wyrwał mi moje nogi. Nie od...
<laughs> Haha, jeszcze mu kopoś.
Ale ma fajne błękitne oczy, nie? Jeszcze go rybą. Ty draniu. Moja głowa. Nie! <laughs> Ale to było dobre. Oj, biedny Norrington. Ale to było szczere, nie? A zobacz, jakie on ma zajebiste oczy. Też bym chciał takie mieć. Ja mam zielone. Ober, jakie masz oczy?
Daj mi czekoladę.
Też ma zielone. Nie, ty masz szare. Jakie ty masz oczy, Ober?
Nie wiem, nie mówiłem, że mam kolorowe.
A, to miło. <laughs> Spoko. To ja sięgnę po czekoladę. Dostajesz dwie kosteczki, bo jesteś grzeczny.
O tak. Kosteczki czekolady.
Później, weź sobie.
Dobra.
Tu są.
Dziękuję.
Proszę.
Mhm.
Mamy True Pirata.
Mm.
Nie, nie mamy True Pirata. Dobra. <laughs> Ta cisza, ale chyba... Nie. A, myślałem, że wszystko znaleźliśmy. I 3 minikity. Bardzo dobrze. Dobra. Mały kat.